Szokujące słowa Mirosława Klose, który mówi wprost: chciałbym w kadrze niemieckiego Lewandowskiego. Nieprawdopodobne słowa. Czy zatem Robert Lewandowski zmieni obywatelstwo i będzie grał dla reprezentacji Niemiec? No właśnie o tym wszystkim w dalszej części tego filmu i także szokujące słowa Mirka Klose, tak? Bo też Mirosława Klose na temat właśnie Roberta Lewandowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Mirosław Klose zakończył praktycznie swoją karierę piłkarską i reprezentacyjną, natomiast powiedział w ten sposób, tak, wypowiedział się na temat Roberta Lewandowskiego, że chciałby tutaj niemieckiego, chciałby w kadrze niemieckiego Lewandowskiego, tak. Pytanie jest takie, czy rzeczywiście Robert Lewandowski jest w stanie zmienić obywatelstwo i nagle grać dla reprezentacji Niemiec? Otóż nie, tak. Nie ma takiej możliwości, praktycznie tyle meczów, ponad 100 meczów, które rozegrał Robert Lewandowski już po 30, to jest niemożliwością, żeby grał dla reprezentacji Niemiec. Natomiast co takiego mówi właśnie Miro Klose? Powiedział w ten sposób, tak, w wywiadzie dla Die Welt i Sportbild. Taki piłkarz praktycznie nie jest już poszukiwany, ale niemiecki Lewandowski dobrze by nam zrobił, tak? I koniec cytatu, tak właśnie powiedział Mirosław Klose. Powiedział też w ten sposób, cytuję: mamy napastników, którzy są naprawdę szybcy, ale ich pierwszy kontakt z piłką jest słaby. Są też tacy, którzy potrafią dobrze strzelać, ale brakuje im prędkości albo mięśni. Często o tym się zapomina. Mamy utalentowanych graczy, którzy zmagają się z kolejnymi kontuzjami. Tak właśnie tutaj powiedział Miro Klose, tak? No, słowa tak, że mamy utalentowanych graczy, którzy zmagają się z kolejnymi kontuzjami, to niewątpliwie można odnieść do Reusa, tak? Tutaj ewidentnie. Natomiast rzeczywiście tutaj pochwalił, tak, Miro Klose Roberta Lewandowskiego. On by chciał taki odpowiednik, tak naprawdę niemiecki odpowiednik Roberta Lewandowskiego w reprezentacji Niemiec, no ale to jest niemożliwością, tak, no zachowajmy pewne proporcje. Robert Lewandowski jest absolutnie w pierwszej trójce najlepszych zawodników na świecie. Nie ma takiej możliwości, tak, żeby dzisiaj pojawił się taki piłkarz w Niemczech, tak, żeby grał tak. Timo Werner może aspirować, no ale to jest niemożliwe. Musiałby praktycznie przejść taką drogę czy karierę piłkarską, tak Robert Lewandowski, żeby rzeczywiście tak być na tym poziomie, co jest Robert. No i co jeszcze tutaj mówi tutaj Miro Klose? Został zapytany, czy on tak naprawdę jest tak samo dobry jak Robert Lewandowski, czy być może on był lepszym piłkarzem niż Robert Lewandowski. To powiedział w ten sposób, cytuję: gra trochę tak jak ja, tylko że jest 10 razy lepszy niż ja kiedykolwiek byłem. Koniec cytatu, tak właśnie powiedział, to dobrze, że chociaż zachowuje tutaj proporcje odpowiednie, tak, no bo zdecydowanie Robert Lewandowski był lepszy i jest lepszy niż Miro Klose, no chociażby sam fakt, że jest w trzeciej w klasyfikacji wszechczasów tutaj zdobywców bramek w Bundeslidze, no to też już o czymś praktycznie świadczy. Także tutaj wiadomo było praktycznie, że że tutaj Robert Lewandowski jest absolutnie najlepszym zawodnikiem. No i teraz co mówi tutaj jeszcze Miro Klose na temat Timo Wernera? Powiedział w ten sposób, cytuję: Wiedziałem, że nowa rola pod wodzą trenera Juliana Nagelsmanna to da mu więcej swobody, ma teraz świetną serię. Tak powiedział tutaj Klose. Powiedział też w ten sposób, że jest rewelacyjny w obrębie szesnastki, ma świetny sprint, dobre zwroty, na stałe poza polem karnym go nie widzę, tak? Tak właśnie tutaj powiedział Miro Klose o Timo Wernerze, o którym praktycznie wszyscy się rozpisują, tak, że goni łeb w łeb, idzie praktycznie z Robertem Lewandowskim, mają po 20 goli. Natomiast no, Timo Werner to jeszcze dużo pracy przed nim praktycznie stoi, tak? Moim zdaniem on jest bardziej taki toporny, co z tego, że ma tutaj świetny sprint, natomiast duża jeszcze tutaj jest różnica między Timo Wernerem a Robertem Lewandowskim. Jednak Robert Lewandowski jest tutaj tak, czy wygimnastykowany, czy wysportowany na różnych płaszczyznach, tak? Gibkość, elastyczność, balans ciała. Timo Werner bardziej jest tutaj skupiony pod kątem jakby piłki, tak, przygotowany praktycznie do gry w piłkę, zdobywania goli. Natomiast rzeczywiście, żeby dzisiaj po prostu pokonać tych przeciwników, no trzeba czymś ich zaskoczyć. Także no, Timo Werner jest przymierzany, ale Timo Werner też może bardzo szybko puścić Bundesligę, co z tego, że się świetnie spisuje w RB Lipsku, skoro przymierzany jest do Premier League, tak, chociażby tutaj tak Manchester United czy inne kluby angielskie są zainteresowane praktycznie pozyskaniem tego zawodnika, więc może się okazać, że bardzo szybko opuści Bundesligę. Ja mówiłem, że jeśli chodzi o Bundesligę, ten poziom w ostatnich latach jest zdecydowanie niższy niż to miało miejsce jeszcze 10 lat temu, czy po prostu kilkanaście lat temu, przed przyjściem praktycznie Roberta Lewandowskiego do Bundesligi. Mnóstwo zawodników popuszczało Bundesligę, co śmieszne, w pogoni za jeszcze większymi pieniędzmi, tak? Czy to PSG, czy to po prostu Real Madryt, czy na przykład Liga Angielska, ci zawodnicy właśnie popuszczali Bundesligę, także no, jest swego rodzaju właśnie drenaż, tak? Tutaj polscy piłkarze wyjeżdżają bardzo szybko za młodu praktycznie za granicę, tak? Nie jest to problem dla klubu włoskiego z Serie A kupić młodego, obiecującego, perspektywicznego Polaka za 3-4 miliony euro, który wystarczy, że rozegra praktycznie kilka dobrych meczów, no jeden sezon, tak, i to wszystko. I no to już praktycznie jest kupowany na pniu, tak, w wieku 18, 19, 20 lat. Tak właśnie w Bundeslidze sporo zawodników wyjeżdża po to, żeby zarabiać jeszcze większe pieniądze, mają jeszcze większe praktycznie aspiracje. I tak wygląda ta sytuacja. Także no swego czasu na przykład była kwestia tego, że Robert Lewandowski rywalizował z Aubameyangiem, tak? Z Aubameyangiem, jeśli chodzi o króla strzelców w Bundeslidze, Aubameyang występujący w Borussii Dortmund, a później praktycznie Aubameyang opuścił Borussię i poszedł do Arsenalu Londyn, tak? Więc to się wszystko zmienia. Tak samo może być w przypadku Timo Wernera, ale niewątpliwie Timo Werner jest strasznie zapatrzony, tak? Dla niego Robert Lewandowski to jest jakiś bóg, ideał. Zresztą nawet jak na zdjęcia się popatrzy, to on jakby zapatrzony, jak zobaczy Roberta Lewandowskiego na boisku, to tak jakby Boga spotkał piłkarskiego. No niewątpliwie tak jest, po części tak jest, tak? Natomiast no, to jest indywidualna sprawa, to też ciężko powiedzieć, tak, żeby tutaj, że Timo Werner czy osiągnie taki sukces, to zależy od wielu czynników. Na razie jest skuteczny, ale ta skuteczność też jego może być przerwana, ta passa może być przerwana. Także tak to wygląda sytuacja. No i Mirosław Klose, tak? Ja osobiście jakoś Mirka Kloza nie cenię jako piłkarza, może był świetnym praktycznie piłkarzem, tak, i jeszcze jeśli chodzi o reprezentację Niemiec i czy o Mistrzostwa Świata, natomiast gdzieś po prostu w tych wywiadach zawsze unika tematu reprezentacji Polski. Słyszałem podobno taką plotkę, anegdotę, że był w hotelu, gdzie słyszał właśnie język polski, w tym hotelu byli Polacy, to bardzo szybko uciekał stamtąd, tak, nie chciał w żaden sposób tutaj jakby porozmawiać po polsku, a podobno zna tam parę słów praktycznie w języku polskim. To jest troszeczkę dziwna dla mnie sytuacja. Oczywiście rozumiem taką historię, tak Łukasz Podolski czy właśnie Miro Klose, że wyjechali w młodym wieku, tak z ich rodzice do pracy do Niemiec i tam praktycznie spędzili całe życie. No nie ma czego się wstydzić, tak? Nie ma się czego wstydzić. Są też piłkarze, którzy występują, tak na przykład Dybala. Dybala ma podobno polskie korzenie, tak? Jeśli chodzi tam o dziadków, pradziadków, którzy przybyli do Argentyny, więc nie ma czego się praktycznie wstydzić tego, że ma tutaj korzenie polskie. Oczywiście gra dla reprezentacji, czy grał dla reprezentacji Niemiec Miro Klose, ale zobaczmy tak Łukasz Podolski, tak? No się wcale po prostu nie wstydzi, tak? Rozmawia też z Peszko, więc nie ma żadnego problemu tutaj. Nawet się pyta, ostatnio właśnie Peszko zdradził w programie Food Truck, że gdyby poszedł grać do Górnika Zabrze, czy Peszko by przyszedł potowarzyszyć mu, żeby było mu praktycznie raźniej, tak? Czyli takie fajne, sympatyczne. Z jednej strony mówi też, że chce po prostu zakończyć tą karierę w Górniku Zabrze. Łukasz Podolski, także nic takiego strasznego w tym nie jest, także występował dla reprezentacji Niemiec i zdobywał gole. No bo tutaj te korzenia, no to była często po prostu sytuacja, która się powtarza, czy jeśli chodzi o lata 80., czy końcówka lat praktycznie 80., to no tutaj młodzi Polacy mający dziecko, niepewna sytuacja praktycznie ustrojowa, polityczna, bytowa w Polsce, zwłaszcza jak mieszkali na Śląsku, no to wyjeżdżali do Niemiec, tak więc to nic takiego strasznego. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, czy reprezentacja Niemiec jest w stanie rzeczywiście pozyskać nowego Roberta Lewandowskiego, no musiałby się taki narodzić, tak, i rzeczywiście, który by dążył do tego celu. Znaczy, Robert Lewandowski jest zafiksowany absolutnie w 100% na piłce nożnej. Raczej mało prawdopodobne, żeby dzisiaj jakiś piłkarz z reprezentacji Niemiec, czy w ogóle grający w Bundeslidze był aż w taki sposób tak zafiksowany, zapatrzony praktycznie na piłkę nożną. Oczywiście są piłkarze, którzy są sfokusowani na tym, żeby osiągnąć pewien cel, natomiast no, to jest absolutnie priorytet, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, tak, wydaje mi się, że on tam zasypia piłce, myśli, wszystko robi praktycznie pod piłkę, dieta, spanie, funkcjonowanie, wszystko jest praktycznie podyktowane pod piłkę nożną.
Także wątpię, żeby dzisiaj jeszcze piłkarze przy takich zarobkach, tak młodzi, perspektywiczni, obiecujący piłkarze 19-letni, którzy zarabiają takie potężne pieniądze, żeby praktycznie mieli aż tak, byli tak zapatrzeni na ten cel. Zresztą troszeczkę jest to śmieszne, bo Bayern na przykład wprowadza młodych zawodników, niektórzy młodzi zawodnicy są tacy buńczutni, zresztą na przykład wstawiłem takiego screena na Instagrama swojego, możecie sobie zobaczyć. Niektórzy piłkarze, którzy przychodzą do Bayernu Monachium albo młodzi, to mówią, ja zastąpię Roberta Lewandowskiego, wkrótce chcę zastąpić Roberta Lewandowskiego. Buńczutne słowa, bardzo mocne, ale to nie jest takie proste. Sam Robert Lewandowski powiedział, że drużyna, która chce odnosić sukcesy, to musi być mieszanka, tak? Mieszanka doświadczenia, młodości, doświadczenia tak naprawdę umiejętności, techniki i wszystko to musi być po prostu wymieszane, a nie sama drużyna składająca się z młodych piłkarzy albo samych ze starych piłkarzy, to nie da rady, tak? Wtedy ta mieszanka rzeczywiście na boisku może przynieść rezultaty, efekty. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, trzymajcie się, cześć!